Bardzo wiele emocji wzbudziła rolka dotycząca wolnej Wigilii, szczególnie wśród pracowników handlu. Po raz pierwszy bowiem w historii będziemy mieli wolną od pracy Wigilię. Pracownicy handlu zwrócili jednak uwagę na to, że w grudniu będziemy mieli trzy niedziele handlowe. W związku z tym martwią się, że te trzy niedziele będą oznaczały dla nich trzy dni ciężkiej pracy, zwłaszcza w okresie przedświątecznej gorączki i szału zakupów. Sprawdźmy jednak, czy rzeczywiście te obawy są w pełni uzasadnione. Kodeks pracy na ten temat mówi niewiele, ale mamy ustawę o ograniczeniu handlu w niedzielę i święta. I tu znajdziemy odpowiedź na zadane pytanie. Niedziele handlowe w grudniu są trzy, możesz pracować tylko dwie. Jeśli pracodawca nie będzie przestrzegał tej zasady, to odezwij się do nas, bo rolą Państwowej Inspekcji Pracy jest stanie na straży przestrzegania tych przepisów. Nazywam się Marcin Stanecki, jestem głównym inspektorem pracy. Zachęcam do oglądania naszej strony w w w kropka pip kropka gov kropka p l i śledzenia naszych mediów społecznościowych.